Dobra, lecimy dzisiaj z ocenką nowego serwera, chyba tam skazy lub gofreza, <clears throat> chemical.gg. Jakby tutaj się nazwać. Wzrost? No, tak jak w realu. Dobra, postać zrobiłem. Możecie ocenić drip. Nie musicie nadpisać, wiem, że na najwyższym poziomie.
Tak. A jest tu jakaś praca?
Uderzyłem cię. <clears throat> No, możesz zarobić. Chodź tam za róg, powiem ci. No, więc jest taka robota, ale akurat to jest tajna robota. Jak to się zajmuje? Jak to się zajmuje ubraniem?
No.
No, ogółem musisz się teraz schylić. Kucnij.
No i po co?
No i pa, co się teraz dzieje? Nie no, żartuję, nie ma pracy. O Boże, przepraszam. O Boże, przepraszam. O, ręce mi się zaczęły trząść. O, pierwszy raz prowadzę, tak naprawdę nie ma nawet prawa jazdy.
Spokojnie, spokojnie.
O, wstałeś.
Spokojnie.
Wsiadaj, wsiadaj, mały. A wiesz, że właśnie idziemy na tamę i cię zabijam?
Nie wolno tak.
Chcesz się założyć, że tak zrobię? Hm?
A mam na... Nie, nie, nie wolno. A widziałeś sprawę
Co widziałem?
za Polaka?
Co?
Widziałeś za Polaka?
Za kolaka?
No.
A kto to za kolak?
No, ten taki wiesz. Buchy,
Kurde, weź <laughs> nie obracaj sobie w parówkach tego mikrofonu, błagam.
Ściemnij to zobaczymy, czy tego.
No, o Jezu!
O,
O Jezu, a to za
o Boże, przepraszam.
No, specjalnie to robisz, daj.
No nie robię tego specjalnie, weź.
Tu, chodź tu, chodź.
Zabij ich.
Chodź tu.
Co ty robisz?
Jakie debile.
Mordo, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
No co chcesz?
Co tu robi inna?
Co wy chcecie, ludzie?
Stop ham, stop ham. Wiecie, że zostaliście złapani na stop ham?
Okej. Okay.
Internet, filmik trafi do internetu.
No ok.
No dobrze, no to niech trafi, nie?
No i wasza reputacja zostanie zniszczona. I nie boli was to?
I tak nie mam żadnej reputacji.
Aha.
Więc wiesz.
No dobra.
Pierdol się. To życie i noc.
A nie znać.
O Jezu! Ała! Ała!
Nie! Proszę się
Proszę się zatrzymać na
Ała!
zatrzymać.
poboczu.
Ała!
Proszę się zatrzymać na poboczu raz.
Jezu! Ale ja mam Tureta. Tureta mam.
Proszę się zatrzymać na poboczu.
Ale kierownica mi sama skręciła.
Pana, ale zespołem Tureta nie ma
Proszę się zatrzymać na
Spłukany jestem! Ale jestem spłukany, nie mam pieniędzy, żeby zapłacić mandat,
prowadzić pojazdu.
Proszę się zatrzymać na poboczu.
błagam! Błagam, jestem spłukany, alimenciarzem
Proszę się zatrzymać na
Proszę się
jestem.
poboczu.
zatrzymać na poboczu.
Ale ja nie chcę pójść siedzieć za majty.
I jechać po prawym pasie.
Proszę się zatrzymać na poboczu.
Dobra.
518 przeprowadzamy
Słyszałem.
w pojeździe. Tylko tym razem Sid nie wysiadaj.
Dobrze? O, debile, jak się prowadzi za to? Dobra, sam się popraw siebie.
Ja.
Mówiłem, że mam Tureta.
Proszę włączyć pojazd i ręce na kierownicy.
Wyłącz.
Proszę włączyć pojazd.
Dobrze.
Włączyć silnik.
A który to przycisk? Bo ja...
Mięsień.
Okej.
Mięsień Y.
Nie działa.
I!
Mięsień Y.
No nie działa.
No to proszę wysiąść z pojazdu i
Mięsień Y.
Okej.
na komendę.
Dobra, udaję się na komendę.
Okej.
<laughs> Nie, nie. Wysiada z tego pojazdu. To jest moja wina.
Czemu tak szybko odpuściliście?
Kolega się po prostu coś dostał.
Okej, dobra, dobra. Powodzenia.
Jedziemy na szpital.
O Boże, przepraszam. Co jest grane?
Ziomek, no dobra.
Proszę zjechać na pobocze.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę zjechać na pobocze.
Przecież ja w samochodzie nie jestem, jak ja mam zjechać na pobocze?
No, wsiadaj i zjeżdżaj na pobocze.
Ale to nie jest mój samochód.
No to ręce do góry.
Ale za co?
Za napaść na funkcjonariusza.
Co kurwa?
No, atak werbalny.
Przecież on od 10 minut był w Amunationie.
Jaki kurwa atak? Co ty pierdolisz, jakiego wiozę właśnie do tego?
I mnie wiezie do szpitala.
No, ziomek, mam wszystko na kamerach, że robiłeś syf pod komendą. I to ostry syf pod komendą.
Ale jego pod
Ta?
Tak.
komendą nie było. Od 10-15 minut byliśmy w Amunationie.
Ha. Ja kurwa, ty jesteś srogi kurwa od kleju.
No to co innego powiesz na komendzie, wysiadaj z tego auta. Radzę ci dobrze, wysiadaj z tego auta.
Słuchaj, ja mówię co innego na komendzie, twój stary mówi co innego w burdelu, jak bierze te kurwa.
W tym momencie za moje poświęcenie psychiczne, fizyczne itd. Itp. Powinieneś... Tak ci powiem. Nie, ja ci teraz serio powiem. Zostaw łapkę i suba, albo No, będzie źle. Tyle. O kurde, ale mi powiedział. Za te słowa idziesz siedzieć. Oj, za te słowa idziesz siedzieć.
Stary w choroszczy.
Oj, oj, przeskrobałeś sobie mały. Oj, przeskrobałeś sobie mały.
Czemu on nas ramuje?
Bo to nie pies debil.
No, jak to jestem policjantem? Nie widzisz mojego stroju? Wysiadaj i bij się na pięści jak prawdziwy mężczyzna.
No, w ciągu niecałej godziny.
Przyjechali, proszę odjechać.
Proszę tymi autami odjechać.
Dobrze.
To on?
O, tu mogę?
Nie odjadę.
Policjant?
Weź tam trochę dalej, tam jest miejsce parkingowe.
A nie ma policjanta.
Jezu, też za daleko jest, jak nie, do mnie nie wsiądzie.
Słyszysz?
Ła.
Nie odjadę.
Dobra, chodźmy.
Nie strzelaj.
No to nie
Lekarzem nie zaczyna.
Pytanie, ma ktoś Boże moce? Ma ktoś Boże moce?
Ja mam, ja mam.
Panowie?
Ja mam, a co?
Ma ktoś Boże moce?
No ja mam, a co potrzeba?
Ty się nie liczysz. Ktoś z medyków ma Boże moce?
Nie, ja to przeskrobałeś to, co powiedziałeś.
Może jakiś medyk mi pomóc?
Aha.
Co tu się dzieje?
Co?
Chcesz kupić, dużo zarobić?
Tak.
To wsiadaj.
Dobra.
Ile masz kaski?
800 tysięcy przy sobie.
Skąd?
Jestem diabełkiem.
No serio?
No.
A chcesz kupić info?
No, mogę kupić info.
To ile dasz nam za K1 i K2?
A ile chcecie?
No tak, 150 bierzemy.
No dobra, dobra. Mogę dać.
To przelewasz
Tylko na początek tam podjedźcie, bo nigdy nie mam pewności.
No to ja ci mogę zaznaczyć, wysłać zdjęcia na tym, na aplikacji.
Podejdź tam, żebym miał pewność, że mnie nie oszukacie. Bo nigdy nie mam pewności.
Dobra, najpierw 75 koła, jedziemy do jednego.
No nie, nie, nie. 75 koła to chyba dużo. Chyba, nie wiem.
No ale to jest 150 ci daję.
No tak, no ale widzisz, ja mam przy sobie, więc jak coś, jak was oszukam, to mnie możecie nakopać.
Czekaj, weź napraw, bo to dalej nie pojedzie. Weź napraw. Ziomek, musisz wyjść z auta.
Hmm?
Łapki, łapki.
No, ale za co mi podajesz?
Łapki.
Dobra.
Trzymaj łapki.
No, chwila. A za co mi podajesz w ogóle?
Łapki.
Dobra, sorry. O kurde, przepraszam, niechcący.
Oj, sorry, niechcący. <laughs> Teraz cię na szpital wieziemy. Mówię łapy, to łapy, a nie wsiadasz mi do auta.
Ale mam tureta, to tak niechcący, takie odruchy nerwowe. Kurde, nie chcę mi się grać w FiveM. I tak totalnie nie chcę mi się grać w FiveM. Ale jeszcze zrobię jedną rzecz. Siema. Bij się na łapę jak prawdziwy mężczyzna. Chodź tutaj.
Nie.
Dziękuję za
Panie księdzu, panie księdzu, panie Karasiu.
Przed sektą.
Panie Karasiu.
Bijemy sektę.
Panie Karasiu, pan go przejedzie.
Sekta! A, sekta mnie bije.
Wiesz, co z tobą robię?
A, kradną mnie.
Właśnie cię porywam.
Panie Karasiu.
Sekta.
Panie Karasiu, pan siada. Panie Karasiu.
Gdzie jedziemy?
O. Jedziemy zrobić CK tobie.
Co?
No, umierasz dzisiaj.
O.
Jak się z tym czujesz?
Cieszę się!
Cieszysz się?
W końcu będę jak Jan Paweł II.
Serio? Ej, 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 takich rzeczy to nie mów.
A wie pan, kim ja jestem?
Nie.
To panu pokażę.
Dawaj. Jezus! Jezus! Jezus!
Chcę umrzeć.
Jezusie! Jezusie! Boże. Ej, dobra, to daj mi cię ukrzyżować. Ała, au. Jezusie.
Zabij mnie!
Dobrze.
Judaszu!
Dobrze.
Zabij! Ukrzyżuj.
Ale smaczne. Teraz będzie.
I dobrze, to był przyrząd szatana. Mi pan też wyrwie.
<gasps> Dobrze. Nie.
A, chwała Bogu!
Aha. <laughs> Ale pyszne jajka.
Dziękuję.
Czy mam jeszcze jakąś misję?
Wyższy jad!
Co mam zrobić?
Wyższy jad! Wyższy jad!
Idę się utopić. Dobra, to już zachodzi trochę za daleko. <laughs>